A jak sami dobrze wiecie, właściciela nie ma, bo nie żyje. <laughs> No mogą czekać, mogą czekać. O, widzicie? Leżała. Le- Zaraz zobaczymy, co leżało. Poczekajcie. Leżał wąż, jakiś robal. Coś wężowatego leżało. Zaraz wam pokażę, co to jest. Kurde, gdzie jedziesz, Paweł? Czekaj, czekaj, bo to tak, żeby wam pokazać węża. I to zaraz wam pokażę, kto to jest. Jak to się ten wąż nazywa. Żeby go tylko nie przejechać ponownie. Gdzie on, kurwa, jest? Jest, dobra. Teraz. Tak, zaraz wam pokażę. Słuchajcie, to nie było przejechane przypadkiem. Tego, że po pierwsze, słuchajcie, to jest młody zaskroniec. Mówiłem wam o tych patkach żółtych. To są żółte patki, które ma zaskroniec. I ten zaskroniec wyszedł na asfalt nie po to, żeby przejść przez ulicę, tylko żeby po prostu się rozgrzać na asfalcie. Rozgrzać. Spód zaskrońca wygląda tak. Zobaczcie. No trudno. I nigdy tego nie zabijajcie. I to ktoś przejechał tego zaskrońca. A wiecie dlaczego? Bo zrobił to celowo. No zrobił to celowo. No zrobił to celowo. Najechał mu prosto na głowę. Bo widać było, że głowa była zmiażdżona. Jeżeli widzicie takie zwierzątko przejechane czy coś, to trzeba się zatrzymać i wyrzucić to do rowu. A jakby zamiast tego zaskrońca leżał pies albo łoś, celowo przejechana była głowa, oczywiście. On sobie pełzł, bo się chciał rozgrzać, bo to jest beton i tak dalej. I te żółte charakterystyczne patki. No nie będę wam mówił, żeby przewracać żmiję do góry kołami, bo...